Witam. Porozmawiajmy o jednym z najważniejszych tematów w Polsce. Mianowicie o biurokracji. Mam tu taki ciekawy artykuł na stronie money kropka p l. Money, money, jak to wymawiać? Jak to wymawiać? No nie jestem Trzaskowskim, nie jestem taki super ekstra z języka angielskiego. On zna angielski tak perfekcyjnie. No był kandydatem na prezydenta Polski. Wow, wow. <laughs> Na angielskim to się zna, ale co z tego, co z tego? <laughs> Jak on przecież dla Polaków nie robi nic. <laughs> On nie robi nic. <laughs> Ale jakby został prezydentem, to wtedy by pokazał klasę. <laughs> Ach, dobra. szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, artykuł z tego roku. Ile kosztuje biurokracja? Polska wciąż żyje w świecie administracji papierowej. Hm. Nakłady na administrację w Polsce wynoszą około dwadzieścia pięć miliardów złotych rocznie. dwadzieścia pięć miliardów złotych rocznie. Tyle jest wydawane na administrację. Od razu trzeba zaznaczyć, że ta administracja kolejne miliardy marnotrawi, wydając pieniądze na różne głupoty. W połowie lat dziewięćdziesiątych w całym aparacie administracyjnym było zatrudnionych nieco ponad sto tysięcy osób. W ubiegłym roku natomiast, jak wynika z ostatniej informacji na ten temat Głównego Urzędu Statystycznego, w sektorze administracji publicznej, obronie narodowej i zabezpieczenia społecznego pracowało pięćset dwadzieścia pięć tysięcy osób. pięćset dwadzieścia pięć tysięcy osób. Ponad pół miliona. To się w głowie nie mieści. To jest nienormalne. To jest chore. To jest chore. Ten temat, temat biurokracji w Polsce jest jednym z najważniejszych tematów. I czy jak są wybory, to różni wielcy wybawiciele, czy oni głośno krzyczą o tym, że trzeba zmniejszyć biurokrację i czy oni w swoim działaniu zmniejszają tą biurokrację? Zwłaszcza ci, którzy głośno krzyczą, że są wielkimi antysystemowcami. <laughs> No normalnie ręce opadają, ręce opadają. Tematy zastępcze, różne głupoty. W Polsce powinny być non-stop protesty związane z ograniczeniem biurokracji. Non-stop powinny być. Ale tego nie ma, po co? Lepiej narzekać. <laughs> Nie, no normalnie mam dość. Mam dość.
Ciekawy artykuł, ale to całego nie będę tutaj cytował, nie o to w tym chodzi. Każdy sobie może takie informacje wyszukać. To nie są tajne dane. Tym się powinno społeczeństwo interesować. Mhm. Nam nie trzeba Unii Europejskiej. Unia Europejska tak naprawdę nas ogranicza. Wystarczyłoby zwolnić osiemdziesiąt procent urzędników w dobie komputerów. Tego nie można zrobić. Można i należy to zrobić. Zwolnić osiemdziesiąt procent, może nawet więcej. I nie wydawać pieniędzy na różne głupoty. I wszystkie zaoszczędzone pieniądze zainwestować w rozwój gospodarki, przemysłu, medycyny i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Zdenerwowany jestem. Jak tu się nie zdenerwować? Bez odbioru. Działajcie. Działajcie lokalnie, regionalnie, na co dzień.